Cześć! W ostatnim odcinku dotyczącym grilla wspominałem, że jeszcze się zobaczymy i nadszedł ten czas. Święta Bożego Narodzenia coraz bliżej, więc chcę zaprosić Was do mini świątecznej serii. I dziś zajmiemy się przepisem bardzo świątecznym. Przygotujemy kaczkę sous vide. Czym jest sous vide, możecie zapytać. Sous vide to jest metoda gotowania próżniowego, metoda, która została opracowana we Francji i która właśnie z języka francuskiego bierze swoją nazwę. Sous vide znaczy nic innego jak po prostu w próżni. Ale zaraz, zaraz, skoro będziemy gotować próżniowo, to dlaczego przede mną stoi kontener pełen wody? Ano dlatego, że woda jest świetnym przewodnikiem. Jeśli chodzi o rzeczy przygotowywane metodą sous vide, to są one szczelnie zamknięte w plastikowych workach i jest z nich wyciągnięte całe powietrze. Dzięki temu w całości stykają one się z wodą. Metoda sous vide ma wiele zalet, ale największą z nich jest według mnie to, że mając odpowiedni sprzęt jesteście w stanie w domu przygotować dania identyczne jak z restauracji. Nie musicie do tego kończyć szkoły kucharskiej, nie musicie mieć tak naprawdę dużo wiedzy i umiejętności. Korzystając z aplikacji Anova, w której możecie znaleźć sobie przepisy, jesteście w stanie idealnie odwzorować rzeczy, które sobie w niej znajdziecie. Metoda sous vide nadaje się do przygotowywania zarówno mięs, jak i warzyw. Wszystko dokładnie kontrolujecie, a przygotowane tą metodą potrawy są bardzo kruche, bardzo soczyste i bardzo smaczne. Czas przygotowania dań metodą sous vide jest nieco dłuższy niż standardowy, ale tak naprawdę jest dużo, dużo mniej czasochłonny. Rzeczy wrzucacie sobie do folii, następnie odsysacie powietrze, zamykacie, wrzucacie do wody z odpowiednią temperaturą i po kilku godzinach wasze danie jest gotowe. Dobra, ale wcześniej wspomniałem, że będziecie potrzebować specjalnego sprzętu, żeby metodą sous vide gotować. Pierwszą i najważniejszą rzeczą jest Precision Cooker od Anovy i to urządzenie sprawia, że woda będzie miała dokładnie taką temperaturę, jaką będziemy chcieli. Precision Cooker wkładamy sobie do kontenera z wodą. Kontener bardzo ułatwia gotowanie, ale jeśli na przykład chcecie, możecie wykorzystać to w zwykłym garnku. Tutaj, tutaj macie takie odkręcanie, więc to możecie sobie przekręcić i włożyć po prostu do zwykłego garnka. Po włożeniu Anova Precision Cooker do pojemnika z wodą, który jest przykryty po to, aby ta woda nam po prostu nie parowała, możemy bardzo intuicyjnie i bardzo prosto ustawić temperaturę. Temperaturę możemy ustawić w Fahrenheitach albo w stopniach Celsjusza. Przestawia się to też bardzo łatwo, tutaj sobie naciskamy. Ustawiamy sobie na początku temperaturę, do której chcemy podgrzać wodę, a następnie czas gotowania. W naszym przypadku będą to dwie godziny. Jeśli chcecie, możecie czas gotowania oraz temperaturę ustawić na przykład za pomocą aplikacji. Możecie zrobić to będąc w pracy i tak dalej. No i teraz klikamy sobie i naciskamy start. W tym momencie urządzenie rozpoczyna swoją pracę. Zanim woda osiągnie odpowiednią temperaturę, opowiem Wam nieco o urządzeniu, które znajduje się po mojej lewej stronie. Jest to urządzenie, które służy do pakowania próżniowego.
Ja korzystam z tego urządzenia nie tylko kiedy gotuję metodą sous vide, ale również w takich sytuacjach, kiedy mam jakiegoś produktu po prostu więcej i chcę sobie zabezpieczyć ten produkt, aby on mi się nie zepsuł. Kontakt żywności z powietrzem generalnie na tą żywność wpływa zazwyczaj źle, dlatego ja, kiedy na przykład kupuję sobie taki duży kawałek sera, na przykład parmezanu, kroję go sobie w mniejsze kawałki i pakuję je sobie próżniowo. Podobnie robię na przykład z szynką dojrzewającą. Jeśli chodzi o to urządzenie, to w środku znajduje się folia. Folia, która jest bezpieczna, jest przeznaczona do kontaktu z żywnością. Jest to folia, która wykonywana jest z butelek, czyli z materiału, który odzyskujemy w wyniku recyklingu. Teraz może zanim pokażę Wam, jak to urządzenie działa, zajmiemy się przygotowaniem kaczki, która znajduje się w tym momencie w lodówce. Przede mną znajdują się dwie piękne, oczyszczone już piersi z kaczki. Mięso z kaczki jest to mięso, które mi bardzo kojarzy się ze świętami Bożego Narodzenia. Jest to mięso takie fajne, świąteczne. Mimo że kaczka to drób, to tak naprawdę ma takie czerwone mięso i porównywane jest ono na przykład z wołowiną. Przygotowanie kaczki wielu osobom sprawia problemy. Zazwyczaj najpierw wrzuca się ją na patelnię, później piecze się w piekarniku. Łatwo wtedy taką kaczkę przesuszyć. A tutaj za pomocą metody sous vide będzie to kaczka, która będzie krucha i będzie idealna, a jej przygotowanie jest banalnie proste. Rozpoczynamy od tego, aby skórę naciąć takimi podłużnymi cięciami. Teraz kaczkę z, od strony skóry solimy, a następnie przewracamy i od drugiej strony solimy oraz pieprzymy. Teraz rzucamy kilka gałązek tymianku i kaczka jest gotowa do tego, aby próżniowo ją zamknąć. Ja tutaj przygotowałem już sobie woreczki i zamykanie jest tak naprawdę banalnie proste. Kaczkę wrzucamy sobie do woreczka, otwieramy nasze urządzenie, folię układamy na zgrzewarce i teraz mamy dwie opcje. Pierwsza opcja to naciśnięcie przycisku Vacuum and Seal. Drugą opcją jest ręczne odpompowanie powietrza przy użyciu opcji Pulse Vacuum. Ta opcja pozwala nam na kontrolowanie tego, jak dużo powietrza odpompujemy. W przypadku sous vide powinniśmy odpompować zawsze całe powietrze, ale w przypadku na przykład delikatnych ryb musimy uważać, aby te ryby nam się nie odkształciły. Więc w takim przypadku naciskamy sobie Pulse Vacuum. I w tym momencie, kiedy powietrze jest już odpompowane, możemy nacisnąć sobie Seal. Czekamy, aż lampka zgaśnie i po kilkunastu sekundach nasza kaczka będzie idealnie próżniowo zapakowana. O, jak widzicie, lampka zgasła. Tutaj mamy dwa takie łączenia. Tutaj nie ma żadnego powietrza i tak naprawdę kaczka w tym momencie nadaje się do tego, aby wrzucić ją do urządzenia. Temperaturę mamy pięćdziesiąt pięć stopni, więc ja idealnie wyrabiam się ze wszystkim czasowo. Teraz zafoliuję sobie jeszcze drugą kaczkę. W przypadku kaczki, tak jak mówiłem, nie musimy się martwić o to, że zostanie tego powietrza odessane zbyt dużo i w jakiś sposób zmieni się jej kształt, więc możemy sobie nacisnąć po prostu przycisk Vacuum and Seal.
Wszystko jest tutaj pięknie zapakowane i nie wiem, czy przed chwilą słyszeliście to piknięcie, ale to oznaczało, że nasze urządzenie osiągnęło zadaną temperaturę pięćdziesięciu siedmiu stopni i cały czas tą temperaturę będzie utrzymywać. To znak, że możemy kaczkę wrzucić już do wody. To wszystko zamykamy i pozostawiamy na kolejne dwie godziny. Kaczka w tym czasie będzie już gotowa, a my będziemy musieli ją tylko ostatecznie podsmażyć z wierzchu, aby ją nieco skarmelizować. Właśnie upłynęły dwie godziny, które kaczki spędziły w kontenerze z wodą o temperaturze pięćdziesięciu siedmiu stopni. Powinny być one już idealne. Jak widzicie, kaczka tylko nieznacznie zmniejszyła swoją objętość. Metoda przygotowywania dań sous vide to jest jedna z tych metod, gdzie tak naprawdę straty na objętości żywności są najmniejsze. Wszystko tam zostaje w środku. No i teraz tak naprawdę moglibyśmy tą kaczkę już jeść, ale kaczka najlepiej smakuje, kiedy ma taką fajną i chrupiącą skórkę, dlatego położymy ją jeszcze na chwilę na zimną patelnię. Położymy ją od strony skóry, będziemy ją smażyć przez mniej więcej cztery pięć minut, aż wszystko stanie się takie złociste, a następnie na kolejne dwie minuty obrócimy tą stroną nie od skóry. Nasza kaczka jest gotowa. Teraz powinniśmy poczekać jeszcze mniej więcej pięć sześć minut, aby wszystko tam w środku się nieco uspokoiło. I teraz możemy sprawdzić, jak nasza kaczka wygląda w środku. Powinna być bardzo soczysta. Ta kaczka jest wręcz idealna. Z zewnątrz ma taką fajną i chrupiącą skórkę. W środku jest bardzo soczysta i bardzo krucha. W rękach się ona rozpada, a w ustach rozpływa. Tak przyrządzoną kaczkę z pewnością na świątecznym stole i nie tylko docenią wasi goście oraz wasi domownicy. Jeśli chodzi o metodę sous vide, to według mnie właśnie to jest jedna z największych jej zalet, że potrafimy przygotować to danie zawsze w dokładnie ten sam sposób, więc ta kaczka, tak jak wyszła mi, wyjdzie również i Wam. Chętnie opowiedziałbym Wam więcej o metodzie sous vide, ale ja już nie mogę doczekać się tego, aż będę mógł zjeść tą kaczkę, więc niestety muszę kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś komentarz i widzimy się w kolejnych odcinkach ze świątecznej serii. Do zobaczenia, cześć!